Cześć. Witam was bardzo serdecznie. Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, coś się porobiło z tą grą, nagle mam zimę.
New winter events are up. New rewards coming your way if you complete them.
Nagle mam zimę. Miałem wiosnę, a nagle mam zimę, także jeśli miałem jeszcze wiosnę, a miałbym jesień. Nic nie rozumiem. Zimowa kraina czaru.
Much as I love the science of racing, I'll confess I also quite like the science of flat-out straight-line speed.
To drag?
With that in mind, this is the Horizon Drag Strip. What do you say? Ready to put your foot down?
Nic nie rozumiem.
Chief, I need you. Hurry, we have got to get out of here.
Nie rozumiem.
Turn around when it is safe to do so.
Dobra, wiecie co? Ja sobie samochody zbierałem. Taki był plan. Dobra, pojedźmy, coś sobie kupimy. Nie rozumiem, do czego mam teraz nagle zimę. Range Raptor mogę już sobie wsadzić gdzieś tam, gdzieś tam. Kupimy sobie Mercedesa. Nie rozumiem już nic. Jeszcze myślałem, że ten cykl lato, jesień, zima będzie przynajmniej stały, a tutaj po prostu nagle z dupy wywala ci po prostu e, zimę. Nie rozumiem. Już się zgubiłem totalnie. O, bałwan. Patrzcie, ile punktów się zdobywa. Warto. Ryzyko tutaj mamy praktycznie żadne, że mi to nie pyknie. Aha. My przypadkiem nie brakuje jakoś dużo
four hundred meters, turn sharp right.
do tego punktu umiejętności.
Turn sharp right. You have arrived at your destination.
Dobra, niech to zatrzyma się. Zdobędziemy te super punkty. Eliminator. Nie mamy. Gówno mamy.
Dobra. Mamy inne punkty. Chciałem sobie kupić Merca, tak? Tak. Dodge. Hyundai. K L M. A M G i Benz. Eee, G T S-a nie chcę żadnego. T R-a. Wiecie co? To bym chciał, ale to mogłem wylosować. Drogie to. Ej, drogie są. To ja może po prostu wezmę sobie jakiś B M W śmieszne Rayleigh. Myślałem o tym ostatnio. James Bond. Jaguar. Albo Jaguara. Weźmy sobie jakiegoś za darmo takiego. Aston Martin James Bond Edition. Kurde, mam poważną zagwozdkę. To mam sobie kupić. Weźmy trzy dwa pięć i. Nie chcę trzy. A może? Pakiet powitalny Ford. Mm. Totalnie nie wiem, czym chcę jeździć. Co mogę sobie kupić, ludzie? Pomóżcie mi. Lepiej za darmo, nie? Oczywiście, że to by była uczciwa cena. James Bond. Lotus. Hmm. Ostatnio miałem pomysł. R X siedem za darmo jest. Może weźmiemy sobie R X-a po prostu? Specjalny. A zróbmy sobie takiego zimowego. Może. No i za darmo wyszedł. Ej, drogie są niektóre samochody.
Dobra, weźmy te zimówki. Do driftu. Nie zwiększajmy. Weźmy B B S-y jakieś. Tu nie bierzmy. Starczy. Okej. Nie róbmy sobie tego jakoś opór yy, pieniężnie. Bo, bo po co? Mm. I to moim zdaniem niech zostanie na tej klasie A. To jest najniższa klasa tutaj? Kurde, myślałem, że najlepiej. K R, co to jest K R w ogóle i za co K R tu stoi? Tu punktów nie mamy żadnych, ale mamy wheel spin szybko. No, Mazdą może sobie pojeździmy po prostu. R X siedem to z którego roku jest? Czwarty, piąty, tak? Czy ósmy?
Spoke to Kira and apparently there's a rule and I'm not allowed to keep this Subaru, so you'd better come down and get it.
Ej, fajnie się tym jedzie. Mi się podoba. Tu mógłbym jeszcze z ciśnieniem trochę się pobawić, nie? Pokaz kursowy. I tu. Tu bym chciał tu pojechać. Tym.
In four hundred meters, turn left.
No. Ej, powiem szczerze, że bardzo miło wspominam, jak ja tutaj tą B M-kę sobie zrobiłem tam chyba jakąś starą trzy dziewięć i jechałem sobie ten.
Turn left.
Ej, fajnie się tym jedzie. Podoba mi się zakup R X-a. Tutaj rzeczywiście tych punktów nabić to będzie, dajcie spokój. Nie będzie to problem. Nadaje się do driftu. Nie ma co. Trzeba szybko jeździć.
Now, because your boy Scotty says so. Now let me drop some big fat beats for you.
Dobra. Jak zejdzie to.
Here we go.
In four hundred meters, turn sharp right.
Denerwuje mnie właśnie, że teraz nic nie dostałem. Aha, dostałem. To się przedłużyło w czasie po prostu, nie?
Turn sharp right.
Jakieś motokrosówki. Nie no, ale ja się zastanawiam bardziej nad tym, dlaczego jest zima. Tego to ja naprawdę nie mam pojęcia. Przyjemnie się jedzie i po prostu robi jakieś drifty. Tysiąc tylko. A tam billboard, tak? Ej, w hicie na przykład jak trzeba było rozbijać te billboardy, to było spoko, nie? Trzeba było troszkę kości nabrać, skoczyć. Serie driftu też mi się podobały.
Oh, yeah, cool. No, I'll, I'll tell him. All right. Yo, so this is your boy Scott, and I just got a visit from one of Horizon's weather professors, and her official opinion of the weather conditions out there right now is, yep, sure is a lot of snow.
To co to jest? Punkt widokowy, aha.
You know, can't argue with an expert opinion, folks. You have fun drifting through the drifts, and I will continue to lift you through the rifts right here on Base Action.
Mi się wydaje, że ja tu już byłem. Ale tak, samochód pod drift to też było coś, co chciałem. Kurde, wyobraźcie sobie, że naprawdę przejechanie się chociaż przez chwilę każdym z samochodów w tej grze to jest wyczyn.
four hundred meters, turn sharp right. Turn sharp right.
Zajmujący jednak chwilę. Już nie mówiąc o tym, że jeździmy jednym samochodem parę razy. Przynajmniej nie są drogie. Serio, za coś takiego dostaję tak mało. Nożnik tylko mi podbija.
In four hundred meters, turn left.
O, była ten, tablica wpływu. No trudno. Ale jak jesteśmy blisko, to przynajmniej odblokowujemy i będziemy wiedzieć na przyszłość, gdzie to jest.
Turn left.
Aha, tablica szybkiej podróży. To w ogóle nie zbierałem. Dotychczas. Ja będę miał zaraz free spina, jak wbiję ten poziom?
Yo, you are a base arena, but you knew that already. This is your boy Scott Tyler.
Hehe.
The snow is coming down all across Horizon U K, folks. I keep looking out the window and expecting to see a car being pulled by reindeer or something. Hey, you know, actually, if anybody wants to try that out, I am totally down.
Wiecie, jak mało jest samochodów, które mają e, takie te?
That sounds awesome. Just hit me up. I got a red suit and everything.
Ej, no właśnie, jeśli są takie reflektory, to to może być maksymalnie gdzieś dwa tysiące
Meanwhile, listen to this.
You have arrived at your destination.
ósmy rok. To wydaje mi się, że piąty. Jak co bogato powiedziałem. Później już nie, nie były produkowane takie samochody. Ostatni to był jakiś Jaguar. Tak? Nie wiem, pierdzielę go podał. Ale ostatnio oglądałem jakiś film, jak ziomek opowiadał na ten temat. A, no tak. Czyli jeszcze jeden. Ranga dwadzieścia jeden. Chcę trochę drift jeszcze tam pociągnąć, nie?
No teraz akurat jak mam taki dobry drift. Bom gracza. Kurwa.
This is it. World's fastest. Something I've always wanted to do. Sure, it's a business, but I like to think it's a way for anyone to experience the Horizon life.
Edynburg. To jest Edynburg?
And it's an excuse for you to drive some incredible hypercars.
Edynburg.
Telling you, you better come on down and get your Jag or I'm taking it.
Okej, kolejny zrobiony. Nie wbijemy chyba tego teraz. Trudno. Nawet jeśli nie wbiję, to przecież nie będę z tego powodu psuł sobie teraz wszystkich rzeczy.
Turn around when it is safe to do so.
Ja tu wjadę. O dziwo, tak.
Recalculating route.
You like ice skating? Yeah, neither do I. But I've got another abandoned car rumour down by the lake. Meet you there.
Turn around when it is safe to do so.
Zimowy samochód.
I found this gorgeous little mountain retreat. Couple of acres of land, view of the river. <laughs> You probably prefer speed and noise, yeah? Hey, it's up to you.
Cena. Miał być za darmo. Kupmy se dla jaj.
Nice. We all need to get away sometimes, don't we?
Nie mamy żadnego domu na północy. Tak. Dobra, pojedźmy szukać tego.
Turn around when it is safe to do so.
Ui! Właśnie za skok sam w sobie nie dostajemy, nie? Gdzie go znajdziemy? To może chwilę zająć. Ale chętnie bym zrobił jeszcze w tym odcinku ten drugi, który przed chwilą odblokowałem.
Ej, ja tu Range Raptorem powinienem być. A to się okaże zaraz, że nie wjadę.
What up, Horizon Your boy Scotty here. So I'm looking for a nice little secluded place around the festival, you know, somewhere I can just go and get away from all the smoke and lights and noise, you know?
To i tak szukam po ciemku trochę, nie?
Somewhere like that Croftdale Farm place one of our drivers just bought. Anybody know of any, uh... <laughs> No, I'm kidding, relax. That place is beautiful, but you can keep it, my friend. Scotty needs to stay where the music is the loudest, which is right here on Base Arena.
In four hundred meters, turn left.
Bez kitu, w takie miejsca to trzeba Range Raptorem jeździć. Albo czymś takim, co po prostu będzie dawało radę w terenie. Nie Mazdą. Bo być głupie. Mogło. Uważam, że to po prostu było głupie. Lol. No i co teraz? Czyli jak się dobrze sturlam, to będzie git. Nie mam szans tu się sturlać. Dobrze.
In four hundred meters, turn right.
Pewnie tam na dole, nie?
In two hundred meters, turn right.
Wow. To na pewno tu musi być gdzieś.
In two hundred meters, turn right.
Skąd wiemy, że to tu?
You have arrived at your destination.
To nie tu.
Naprawdę nie ma nigdzie? Nie tak miało być. Takie szukanie po omacku to nie jest dobry pomysł. Dobra, wiecie co zrobimy? Zmień samochód. Teraz yy, bierzemy sobie Forda. Tak. Dobra, dostałem coś. To ma szansę tu jeździć. Dawać radę. Kurde, spodziewałem się, że będzie trochę łatwiej to znaleźć. Ja byłem na samym szczycie. No, widzicie, teraz jest dużo łatwiej. Aha. Dobra, wiecie co? Zakończmy odcinek, zrobimy to w następnym.